W poszukiwaniu wiosny, której niestety nie ma u nas w Boguszowie, przyjechaliśmy do Kłonic, skąd wyruszamy na wieżę widokową Radogost. Idziemy.
Wzniesienie Radogost. Skąd w ogóle taka nazwa? To pytanie właśnie. No i taka ciekawostka, że badania archeologiczne prowadzone tutaj w okolicach tego wzgórza i wzgórza bazaltowego, na które też udamy się, tam też znajduje się wieża widokowa, to jest tutaj całkiem niedaleko. Właściwie my spróbujemy podjechać tam na drugi parking, natomiast stąd, gdybyśmy chcieli się udać też pieszo, no to jest jakieś 40 minut, 40-50 minut drogi stąd. No i właśnie Radogost. Badania archeologiczne potwierdziły, że tutaj we wczesnym średniowieczu znajdowało się grodzisko słowiańskie i właśnie na tych wzniesieniach oddawano cześć bogom słowiańskim. Radogost to właśnie bóg słowiański. Na wzgórzu bazaltowym natomiast, tam gdzie też się udamy, znajdowała się, badania archeologiczne to potwierdzają, znajdowała się słowiańska wczesno-średniowieczna świątynia, czyli chram. Stąd właśnie nazwa tego wzgórza nawiązuje właśnie do tych wierzeń słowiańskich. Piękna pogoda dzisiaj, niestety trochę wieje, dlatego mam nadzieję, że z dźwiękiem będzie ok. Korzystamy z tego pięknego wiosennego słoneczka, także pierwsze wiosenne promienie, coś pięknego.
Tu jest Radogost.
Tak, tu jest Radogost, czyli co? No, zmiana planów, tak?
Zmiana planów, idziemy pieszo czerwonym szlakiem w kierunku Myśliborza.
Tak, czyli czerwony szlak na Myślibórz. Zaczynamy od wieży widokowej tu.
Tu zaczynamy.
O tak, tu zaczynamy Radogost i później czerwonym szlakiem my zaparkowaliśmy sobie tutaj chyba, tak?
I czerwonym.
W tym miejscu koło Pałacu Kłonice zaparkowaliśmy, a my pójdziemy sobie tutaj czerwonym szlakiem, który prowadzi na Myślibórz.
Tak, koło pałacu.
Tam na Myślibórz jest chyba godzina 15. No to myślę 40 minut i będziemy na tej drugiej wieży widokowej na wzgórzu bazaltowym. Super. Fajna mapka, nie wzięliśmy lornetki.
Szkoda.
Elegancko.
Jesteś zwycięzcą.
Jestem zwycięzcą.
Przed nami chyba jedna z najmniejszych wież, na jakiej byliśmy i jaką możecie spotkać na naszym kanale. Chodźcie. Ta wieża naprawdę jest miniaturowa. Żeby oglądać widoki, mieszczą się tylko dwie osoby. Zobaczcie sami.
Ja to znam nawet z podstawówki wierszyk o fladze. Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie. A na tej fladze są biel i czerwień. Czerwień to miłość. Biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste.